Oszpeciłem ładny produkt brzydkimi przypaleniami i dzisiaj rozwiążemy ten problem, budując odpowiedni przyrząd do frezowania. Także cho ze mną! Stolarstwo ma to do siebie, że żeby wykonać jedną rzecz, potrzebujesz kilku innych rzeczy, a żeby wykonać tamtych kilka innych rzeczy, potrzebujesz jeszcze więcej jeszcze innych rzeczy i to jest taka właśnie niekończąca się historia, w dodatku często bez szczęśliwego zakończenia. Ustaliłem sobie środek materiału i wziąłem się za trasowanie miejsca pod nawierty pod nasze szpilki. Jak widzicie, znowu potrzebny był przyrząd, żeby zbudować inny przyrząd. Ten do trasowania jest całkiem spoko jak na podróbkę. Wytrasowane, a więc możemy brać się za wiercenie. Kolejnym przyrządem przydatnym do budowania przyrządów jest imadło i kto wie, może kiedyś dorobię się w końcu do niego pokrętła. Po nawierceniu naszych otworów pilotujących możemy bez obaw wkręcić nasze szpilki. Pierwsze elementy naszej układanki gotowe, a więc teraz wypadałoby je ze sobą spasować, a do tego wykorzystamy frezarkę. Tylko najpierw wytrasuję sobie mniej więcej miejsce, odkąd dokąd chcę mieć moje fasolki, a materiał przymocuję do stołu za pomocą ścisków, które otrzymałem od marki Stalco. No i teraz już przy użyciu frezareczki wytrasowałem fasoleczki i można przejść do składania. Żeby szablon zadziałał, potrzebne nam jeszcze takie elementy, które posłużą jako dystanse, dystansując gdzie jest szablon, a gdzie deska, po to aby rowek frezowany był dokładnie w tym miejscu, w którym chcę, żeby był. Blokujemy nasz przyrząd i możemy brać się za frezowanie, tylko najpierw zgodnie z radą jednego z widzów z kanału zmniejszę obroty frezarki do minimum, dzięki czemu powinienem uniknąć przypaleń w trakcie jazdy. No i pierwsze koty za płoty, jedziemy z tematem. Hit czy kit to za chwilę się okaże, a ty nie zapomnij zostawić czegoś po sobie, jeżeli podoba Ci się to, co przedstawiam tutaj na tym kanale. I pamiętaj, że deski spod mojej niepewnej ręki znajdziesz na glasir.studio.